Ojejku, witam w kolejnym filmiku. Mamy dzisiaj poniedziałek, trzeci dzień czerwca. Ten tydzień będzie czysto organizacyjny. Mam strasznie dużo materiału do poedytowania. Muszę też trochę posprzątać, zmienić tablicę, bo nowy miesiąc i zastanowić się, co zrobić z życiem. W weekend byłam na wyjazdowych urodzinach przyjaciółki, więc też jest i pranie do zrobienia, i torba do rozpakowania, mimo że jakoś strasznie dużo rzeczy ze sobą miałam. Lodówkę mam kompletnie pustą, no więc dobry początek tygodnia. Poza tym nie oglądałam kilka ostatnich meczy hokeja. Do finału o Puchar Stanleya doszły Floryda i Edmonton. Edmonton? Tak się nazywa ta miejscowość? I zaczynają się od soboty mecze. Jestem podekscytowana, ale dzięki temu mam w sobie cały tydzień wolny.
Strawberry island, saffron hair.
Mam jeszcze chwilę do wyjścia i tak wpadło mi teraz do głowy, że w ogóle nie wiem, czy nie wezmę w tym tygodniu jakiegoś dnia wolnego. Bo czuję, że się nie wyrobię, a w weekend jedziemy do Białego, więc znowu będę miała weekend poza domem. No chyba tak zrobimy. Ewentualnie mogę pójść oddać krew. Ostatni raz krew oddawałam chyba na trzecim roku studiów. Może na piątym? <laughs> Ale tak czy siak, 6 lat temu na pewno. I wtedy dostałabym 2 dni wolnego, nie? Czy źle mówić, że to byłaby moja motywacja?
I'm scared of the things that aren't even there.
Wróciłam z pracy i miałam iść zrobić zakupy. Ale niestety zaczęło padać. Więc na obiad będzie kawa i świeżo kupione truskawki, Cheetosy. Czy ta paczka kosztowała 11 zł? Kosztowała 11,99, tak, ale nie będziemy o tym rozmawiać.
Stuck in a gin jar.
Okej, przestało padać, więc pójdziemy od razu do sklepu, tylko wypiję kawę. Mamy tylko kilka rzeczy do kupienia. Miśka nie chciała jechać do Auchan, bo ma jutro chyba kolokwium, albo pojutrze. Coś tam, coś tam, zmuła, bla bla bla. Może egzamin ma nawet. Ale poszłam do pracy i zapytałam, czy byłaby szansa, żeby nie było mnie jutro i pojutrze, bo chciałabym oddać krew. I poszli na to. Czy moja motywacja jest spowodowana tym, że się nie wyrabiam z edycją? Być może, ale chodzi o to, że pomogę innym ludziom. Powiedziałam też, że mogę wziąć tylko jeden dzień, jak trzeba, i wtedy wzięłabym urlop. No byli tacy, że okej, że rozumieją, że chcę pomagać. Widzicie? Będzie nawet element edukacyjny w tym vlogu. Pogadamy sobie o tym, jak wygląda pobieranie krwi i jak przygotować się do oddania krwi. Nie wiem, czy można w środku nagrywać, <laughs> zakładam, że nie, ale to przynajmniej opowiem wam o tym.
Tak szczerze, totalnie szczerze, chyba mamy najgorszą Biedronkę w okolicy. Personel jest super, sympatyczny, pomocny, na nich nie narzekam. Z warzyw udało mi się kupić ogórka, który być może jeszcze nie jest spleśniały. Papryka, chyba przejrzałam wszystkie we wszystkich kolorach, wszystkie były obrzydliwe. Jeśli chodzi o produkty light, to kupiłam chudy twaróg. Wszystkie pozostałe jogurty są normalne. Jeśli chodzi o mięso, nie było indyka, wzięłam kurczaka.
Together, you're making me feel like
Zmyłam makijaż, przebrałam się w dresy, wycisnęłam pół mojej twarzy. I teraz siedzę na YouTubie, jem te chipsy. Powiem wam, te chipsy są warte każdej złotówki, serio. Ja je kupiłam w Scrami na... To jest chyba Gocław już. Mimo że te chipsy są 12 na 10, to chyba niestety muszę zjeść coś normalnego.
grasping for air. You say you don't.
Hej, zgadnijcie, ile wczoraj zrobiłam. Teraz mamy 6 chyba 15. Gdzieś powiedziałam telefon. Przypomniałam sobie, że najpierw musimy zjeść, a ja normalnie nie jem śniadań, ale przed oddaniem krwi trzeba zjeść śniadanie. W ogóle na stronie RCK-u można sobie sprawdzić, jakiej krwi potrzebują. Stan zapasów krwi. Ja jestem 0 minus i stan jest niski, więc spoko, będą potrzebować mojej krwi. Ale też w razie czego są płytki i to tyle. Dobra, więc idziemy oddać krew pełną, jakbyście się zastanawiali. Jak przygotować się do badania? Też jest zakładka i wtedy mamy całą rozpiskę. W ciągu doby poprzedzającej oddanie krwi wypić około 2 litra płynów. Easy, zrobiliśmy to. W dniu donacji powinien być wyspany. Jesteśmy wyspani, bo wczoraj nic nie robiłam. Nie bezpośrednio po ciężkim wysiłku fizycznym. Wczoraj nic nie robiłam. Najpóźniej 2-4 godziny przed donacją spożyć lekki, ale pożywny posiłek. Na przykład pieczywo, chuda wędlina, ser biały, dżem. Więc teraz zrobimy sobie kanapkę. W ciągu 2-3 dni poprzedzających donację ograniczyć tłuszcze pochodzenia zwierzęcego, ograniczyć palenie papierosów, nie zgłaszać się, jeżeli jest się przeziębionym lub ma się objawy alergii i nie przychodzić do oddania krwi po spożyciu alkoholu. To jest zabawne, ale kilkakrotnie słyszałam od tych takich panów, którzy przychodzą równo co 3 miesiące oddać krew, że no ale po alkoholu lepiej krew leci i szybciej oddają ten woreczek, więc czemu nie?
Napiję się wody. Na szybko się ogarniemy, chyba nawet nie będę się malować. Krwiodawstwo otwiera się o 7, a ja bym chciała o 7 wyjść z domu. Prawda jest też taka, że nigdy w Warszawie nie oddawałam. Wiem, gdzie jest RCK, bo jest przystanek autobusowy, a ja mieszkam na Pradze. Dobra, jak będzie padać, to po prostu zmoknę. Jestem leniwa, więc mam na sobie dresy. Biorę ze sobą tylko długopis i dokument z zdjęciem.
Botanical baby, my botanical, botanical baby, my botanical.
Krew oddana, czekolady i zaświadczenie jest, wracamy do domu. Wróciłam. Nie nagrywałam w środku, bo jest zakaz używania telefonów. Wydaje mi się, że raczej chodzi o to, żeby tam nie rozmawiać przez telefon, ale być może w tych czasach chodziło też o to, żeby nie nagrywać, więc wyjątkowo strasznie nieinfluencersko z mojej strony postanowiłam to uszanować. Białystok ma ładniejsze centrum krwiodawstwa, <laughs> ale też byłam 10 lat temu, więc było świeżo odnowione. To jest takie starsze. Pierwsza pani, która pobierała mi krew, nie była moją fanką. Bycie tam zajęło mi mniej więcej godzinę, ale to jest wtorek, więc nie było za dużo osób. Wchodzicie do RCK-u, drukujecie swoje numerki, siadacie przy stoliku, w którym jest formularz do wypełnienia, wasze dane, PESEL, numer dowodu osobistego i na co tam wyrażacie zgodę, na czy krew pełną, czy płytki, czy co tam. I czekacie, aż zawołają Was do rejestracji. W rejestracji pokazujecie swój dowód, uzupełniony formularz i pan wprowadza Was do bazy danych i od razu daje Wam drugi formularz, taki długi kwestionariusz odpowiedzi tak lub nie, czy przebywałaś za granicą w ciągu ostatnich 12 miesięcy, czy miałaś kiedyś żółtaczkę, czy miałaś kontakt z osobą zarażoną wirusem HIV, kiedy ostatnia miesiączka u kobiet, czy byłyśmy w ciąży kiedykolwiek. Tam w większości od góry do dołu zaznacza się nie i nagle tak w połowie kwestionariusza jest, czy przeczytałaś ze zrozumieniem to, co było na pierwszej stronie. Informacje o potencjalnych zagrożeniach, coś takiego i wtedy musisz zaznaczyć tak i później znowu lecisz nie, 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 nie.
Oczywiście zaznaczamy zgodnie z prawdą, tylko jeżeli zaznaczycie tak, to najprawdopodobniej będziecie wykluczeni albo na zawsze, jeżeli macie jakieś choroby immunologiczne, mieliście jakiś nowotwór, bla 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 bla, albo na jakiś czas właśnie, jeżeli mieliście w ciągu 6 miesięcy tatuaż, albo przebywaliście na wakacjach w miejscu, w którym istnieje jakieś tam zagrożenie epidemiologiczne, bla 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 bla. Ale oczywiście zaznaczacie zgodnie z prawdą, żeby nie było.
I z tym kwestionariuszem idzie się właśnie na pobranie krwi, pobierają Wam dwie probówki, najlepiej z tej ręki, która już później nie będzie potrzebna, z tej gorszej żyły, że tak powiem. Robią szybkie badania laboratoryjne i wtedy zapraszają Was do gabinetu lekarza. U mnie siedziała pielęgniarka, która zaznaczyła, że jest pielęgniarką. Powiedziałam, dziękuję Pani bardzo, ona, ja jestem tylko pielęgniarką. Nie podoba mi się Twoje sformułowanie, tylko pielęgniarką.
Ale powiedziałam, dobrze, <laughs> dziękuję pani bardzo. Chyba zrozumiała, że powiedziałam dziękuję pani doktor. Wtedy u lekarza albo u pielęgniarki jeszcze raz osoba <laughs> nadzorująca sprawdza ten formularz, zadaje dodatkowe pytania. W Białymstoku wydaje mi się, że też badali cukier z palca. Tutaj tego nie robili, tylko ciśnienie i osłuchanie. Dała mi żeton na fartuch i soczek i poszłam już na pobranie, oddanie krwi. Wtedy idzie się tam na górę, zakłada się ten fizelinowy fartuch, myje się zgięcia łokci, żeby tutaj, wiecie, żadne tam farfocle z bluzy czy inne takie. I siadacie na fotel już w oddzielnym pomieszczeniu, kiedy Was wezwą. Cały czas posługujecie się tym pierwszym numerkiem, który wylosowaliście. Siadacie na takiej leżance i już z tej dobrej żyły wbijają się dosyć grubą igłą i to tak troszeczkę może boleć, szczególnie jeżeli nie uda im się wbić za pierwszym razem i będą Wam tam gmerać. I wtedy już pobierają probówki właśnie i do oznaczenia grupy krwi, i na wirusy. Już takie, wiecie, będziecie dawcami, więc czy biorca się niczym od Was nie zarazi, więc od razu macie badania ogólne przeprowadzone. Jak coś będzie nie tak, to wiadomo, że się do Was odezwą. I następnie, jak już pobiorą te probówki, to cały czas z tego samego wkłucia zaczyna lecieć do woreczka. I samo to pobranie zajęło, uzupełnienie tego woreczka, nie wiem, z 15 minut. I wiecie, pracujecie rączką i to sobie leci. Pielęgniarki były mega miłe, dawcy leżący obok mnie też byli gadatliwi, więc sobie posłuchałam, co tam mówią. Pyk, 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 zakończone, proszę sobie posiedzieć chwilę, jak już się Pani dobrze czuje, wychodzimy. Tutaj ma Pani żeton na czekolady, poszłam odebrać czekolady, zapytałam, gdzie mogę odebrać to zaświadczenie. Jeśli nie wiecie, jeżeli idziecie oddać krew i potrzebujecie zaświadczenia do szkoły albo do pracy, to od pandemii są 2 dni wolne. Dzień, w którym oddajecie, jeszcze następny na regenerację. No i tak to właśnie wyglądało. Mam jeszcze jakąś moją starą czekoladę, więc ją zjem. I organizm ogólnie czuje się tak, jakby spalił 4000 kalorii, więc dlatego dają Wam te czekolady, ale no wiadomo, że dzisiaj nie zjem pudełka czekolady i powiem, no teraz już się czuję dobrze. 3 czekolady gorzkie, 3 mleczne, jedna z rodzynkami, jedna orzechowa i jedna kokosowa. Dostałam jeszcze kartę rabatową na 50% do parku trampolin. Jeśli chodzi o oddawanie krwi, to powiem Wam, że ja jestem za, nie można tego robić za często, bo jak rzeczywiście oddaje się przez kilka lat, co te 2-3 miesiące, może być tak, że już do końca życia będziecie musieli oddawać, bo Wasz organizm będzie szybciej produkował krwinki i że będziecie się słabo czuć, tak słyszałam podobno. Raz na jakiś czas uważam, że to jest spoko. Jeśli chodzi o DKMS, bo dla tych, co nie wiedzą, też jestem dawcą szpiku, w sensie komórek macierzystych. To już tu nie zachęcam. To jest na zasadzie prywatnej decyzji, to już jest poważniejszy zabieg, bo musisz sobie podać czynnik wzrostu. Już każdy we własnym zakresie. Żeby nie ulegać też presji, bo raz na jakiś czas jest taki wyżyk zachęcający do zarejestrowania się do DKMS-u, do oddania krwi, do bycia dawcą narządów po śmierci. A to powinna być prywatna decyzja. Anyway, idziemy sprzątać.
I want you, botanical baby, my botanical, botanical baby, my botanical.
Halina poszła się uczyć, zostaliśmy sami. Mam herbatkę, wodę. Czuję się okej, powiem wam, w porównaniu do tego, jak się czuję po dyżurze. To teraz jest spoko, ale jest taka brzydka pogoda, że wolałabym leżeć i czytać, niż siedzieć i edytować. Ale jutro jest środa i jutro muszę opublikować filmik.
Do what do I need
Wyedytowałam dopiero 3 książki. A jestem głodna, więc robię to samo co wczoraj, czyli kanapka z łososiem, szpinakiem, kiszonymi ogórkami i jajo.
you?
Ostatecznie wyedytowałam 10 książek chyba, zostały mi jeszcze 3. Zamiast tego zrobiłam sobie drzemkę, bo już mi się nie chciało po prostu. Obijałam się, nie ma co wydawać, nawet nie jestem zmęczona. A my musimy się już ogarniać, bo za pół godziny powinnam wyjść. Idę na badmintona, no to co tutaj robić? Trochę boli mnie ręka. Dzisiaj jeszcze muszę dokończyć czytać książkę, a jutro zacznę filmik, inny filmik książkowy, gdzie będę czytać komedie romantyczne, bo czuję, że po prostu przez to, że się stresuję trochę w moim życiu, potrzebuję otulić się ciepłym kocykiem komedii romantycznych. Jestem jaka jestem, okej? W zeszłym roku też zrobiłam taki filmik, ile komedii romantycznych jestem w stanie przeczytać w tydzień i wtedy akurat byłam chora. A teraz zastanawiam się, czy rzucić pracę, ale to prawie to samo. Szczególnie, że moja praca jest tak lekka.
Sucking on lemons,
Wróciłam, zrobiłam wieczorną już pielęgnację i Miśka uświadomiła mi, że jutro rano nie będziemy miały wody. A ja specjalnie nie myłam głowy, bo stwierdziłam, że rano pójdę pobiegać. Więc chyba chujowo. Ale na razie się tym nie przejmujemy.
woods and breeze. You're killing me slowly. You do it with ease. Weeping with willows, snakes in the vines.
I wish I could leave you behind. You say you
Filmik już śmiga po sieci, w sensie będzie śmigał o 17, ale już jest wrzucony, dokończony, zrobiłam podpisy, miniaturkę, wszystko. Więc idziemy zjeść. Jest 10, więc nie mamy jakoś super dobrego czasu, ale jeszcze nie ma tragedii.
not looking for company. Botanical baby.
Siedzimy z powrotem przed komputerem i powiem Wam, że przypomina mi się, dlaczego muszę chodzić do pracy. Bo jak jestem panią swojego losu, to się po prostu opierdalam. Siedziałam naprzeciwko komputera jakieś 15 minut i scrollowałam telefon. Jeszcze nic nie jest zmontowane? Dziwne. Ach, jestem zmęczona. Mamy 12:06, zmontowałam pierwszego TikToka, teraz muszę nagrać do niego voiceover i już Wam powiem, że nie jestem jego największą fanką, ale no chcę wrzucić te 5 TikToków i później... Dzisiaj jest środa, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. I od przyszłego tygodnia chciałabym wrócić z regularnym contentem, bo mam pewien plan, który chyba już omówiliśmy w środowym filmiku. Ogólnie panikuję i tak sobie kminię, co tutaj ze sobą zrobić. Ostatnie 2 godziny nagrywałam minutowego TikToka mówiącego, że hej, założyłam drugi profil, ale nie wiem, czy na nim wstawiać. <laughs> Stresuję się, że to nie będzie to. Jest 21, nic mi się nie chce, przebodźcowałam się, jest mi trochę niedobrze, tyle siedziałam z telefonem. Więc wstaję z łóżka, wychodzę z tego pokoju, idę na kanapę i poczytamy książkę. Kurde, wiecie, jaką możemy książkę przeczytać? Jakbyście nie wiedzieli, co to jest, to jest trzecia część. To nie może się udać, Twój na zawsze i to. I ta książka jest o przyjacielu brata głównej bohaterki drugiej książki i nowej dziewczynie. Ta książka wyszła w Stanach w kwietniu i jest to książka, przez którą złamałam moje postanowienie kupowania książek.
Be my botanical, botanical baby, my botanical. You put me through. What do I need you?
Jeżeli chodzi o książkę Just for the Summer, jestem dopiero gdzieś tam na 60. stronie. Boże, jak ja lubię Abby. Ona w każdej książce w tej drugiej połowie robi się mega kiczowato, więc myślę, że będzie mi się mniej podobać niż mi się podoba teraz, ale na razie bawię się świetnie. Musi być. Przesyłam sobie z laptopa TikToka. Nagrywam drugiego TikToka o tej książce. Bardzo mi się podoba. Jestem w połowie. Slay, big slay. Dalej czytam. Tu jest książka. Ale przez to, że nie zjadłam obiadu i czegoś mi się chciało, zjadłam całą paczkę chipsów. Mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. Czy teraz jest mi trochę niedobrze? Być może. Czy żałuję? Troszkę może. Powinnam spać. Dalej czytam. Tutaj ryczałam jak głupia. Teraz? Wow! Wow! Nice.
Za pół godziny muszę wyjść, bo idziemy dzisiaj na 7:30. Ostatecznie jedyne, co wczoraj zrobiłam, to przeczytałam książkę Just for the Summer autorstwa Abby Jimenez i powiem Wam, oceniłam ją najwyżej z całej trójki. Nie wiem, czy jest to moja ulubiona książka w całej serii, ale była najbardziej stabilna, cały czas utrzymywała ten sam poziom. Nie było tutaj momentów, w których byłam zakochana i sobie myślałam, o Boże, o Boże, czy to będzie 5 gwiazdek? Cały czas była to taka czwórka z plusem. Najbardziej rozumiałam bohaterów, najłatwiej było mi usprawiedliwić ich decyzje. Mimo wszystko nie byli moimi ulubieńcami. Ładnie były zakończone wszystkie wątki. Myślę, że jest to fajne podsumowanie całej trylogii. Bawiłam się świetnie. Recenzję zobaczycie w czytelniczym podsumowaniu, ale polecam. Dziś jest piątek, jutro wyjeżdżamy do Białego, więc dzisiaj jest ostatni dzień vloga. Więc po pierwsze mam francuski, na który muszę iść. Zostały mi tylko dwa zajęcia, na które pójdę dzisiaj i za tydzień. Później zostają jeszcze jedne, ale mam 30 wyjazdową. I później już niestety zaczynają się wakacje. Niestety, niestety. I poza tym musimy ogarnąć dalej TikToczki. No, spakować się, jakoś tak ogarnąć. Podokańczać wszystkie rzeczy, których nie zrobiłam w tym tygodniu. Odpisać wszystkim znajomym. Mam kilka konwersacji, które tylko reagowałam reakcjami. I to było tyle.
Wróciłam z pracy. Pogoda nie jest najlepsza. Rzuciłam dzisiaj prawie wypowiedzeniem. W sensie powiedziałam, że rzucę, po czym nie rzuciłam, więc też jestem na siebie zła, że go nie złożyłam i złożę dopiero w poniedziałek, ale doszłam już do tego punktu, więc chyba zjem, położę się i poczytam książeczkę. Później pójdziemy na francuski. Później będę panikować, co dalej robić z moim życiem, skoro rzucam znowu pracę. Może powinnam spróbować teraz w ogóle czegoś innego. Zrobienie 10-sekundowego TikToka zajęło mi godzinę. Jeszcze powinnam zrobić, ile wydałam w Pradze w piątek, ale pooglądam YouTube'a, a zrobię to później i najwyżej wrzucę jutro.
And got her favorite flavor, sparkles. I have to come here and do a closeout for this because
W ogóle też, ale to przez przypadek, niespecjalnie. Odebrałam mini zamówienie z Super-Pharmu. Ta esencja była za 49,99, gdzie ostatni raz kupowałam ją chyba za stówę albo za 80, coś takiego. To jest spoko, wolę to, a jako esencja bardziej mi ta odpowiadała. I próbuję wykończyć mój krem pod oczy. Mam wrażenie, że już mam go strasznie długo i czasem zaczyna pierdzić i mam takie, o, czyli już się kończy. I nadal z niego korzystam. A, wyskoczyła mi reklama na TikToku. Polecała ten krem pod oczy ze śluzem ze ślimaka, 20 ml, a kosztowało też chyba 23 zł, 50-70 plus. To właśnie ja. Chciałam lekką komedię romantyczną, <laughs> nie wiem, co tutaj się zadziało. Prawdziwa historia miłosna, nic nie rozumiem.
Hi, my name is Caitlin Kingsford, but my friends call me Dork. Well, they're not exactly friends. They're the competition. Fall, fall, fall! I'm the girl to beat.